Wielki finał pierwszej edycji XAYOO Cup i dowiemy się, kto zgarnie główną nagrodę w postaci 20 tysięcy złotych. Kto zaś 10 na drugim miejscu, a kto tylko 5 i będzie musiał pogodzić się z brązowym medalem w XAYOO Cup numero uno. Przypominam o dodatkowej nagrodzie 2000 złotych, po której idę za MVP turnieju. Najpierw wielki półfinał z drabinki przegranych, rewanż drużyny XAYOO Rybson na VYSOTZKY DRUTUTT. Ostatnio pechowe 1-3. Pechowe 1-3 dla mojej drużyny, ale dzisiaj? Dzisiaj będą jebani. Witam cię Łukasz, witam cię Przemek, witam cię Artur i witam cię Wojtek.
Jaki Przemek?
Siema!
Tak, napisali mi na Instagramie, że masz jednak na imię Kamil i mnie oszukałeś, ale...
Nie, Bartek w zasadzie. Tak w zasadzie to Bartek.
Ale mam wyjebane. Dla mnie już zawsze będziesz Przemek, nie?
Dzięki, zawsze chciałem mieć tak na imię.
Czy jesteście gotowi, drużyno? Nie.
Banuj Gwen, Akshan. Albo nie, zbanuj Kamil, zbanuj Kamil, zbanuj Kamil, zbanuj Kamil, zbanuj Kamil. Lucian, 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 Lucian.
Dobrze, jedziemy.
O, pięknie.
Jhin! Oni grali już ten draft kiedyś. Wukong, o, super. Wukonga jest dużo pików. I teraz tak, ja bym dobrał jakiegoś supporta i dżunglera. Git?
No, możemy wziąć Nami.
No, to Nami Udyr. Go, od razu z bomby Marcin pikuje nami.
Ale robię też sorcerery.
A że taka dominacja, żebyśmy gotowi, tak? Żeby się zestresowali. Mówię, kurwa, co jest?
No, trochę przygotowany jest ten draft,
Oni mieli instant odpowiedź. I teraz VYSOTZKY wchodzi na Irelię, kurwa, ze stresu.
Z blindów brał tylko K'Sante, jeżeli chodzi o piki ogólnie, w jakie grał w turnieju, to grał Fiora, Camille, Jace, Kayle. Gwen, Akshan, K'Sante. No to go ban Fiora.
Ja bym Fiora Jace zbanował.
I oni też mogą, jest szansa na to, że K'Sante pikną. Co weźmiesz K'Sante?
Kennena.
Weź Ankę.
Anka. No to w Ankę, a Gragas Banet, okej. A Nautilus po prostu?
Ja mogę grać. A mamy damage?
Zależy, czy Udyr będzie bił.
No ja będę bił w chuj.
To dawaj, K'Sante.
To ja mogę grać na auta bez problemu.
Nie, na razie się K'Sante, na razie się
No K'Sante tak, K'Sante tak.
Na albo Swain jest to
Ale pytanie, czy nie mamy lepszego piku, nie?
Jeżeli Swain jest spoko takim blind pickiem, to im lepszy. Trochę tego depsa będzie brakować raczej.
Będzie brakować?
Imo long range co, ja bym nauta brał tutaj.
Naut. Nie będzie brakować Diabsona, on nie ma opcji.
No nie, no dużo damage mam imo na nich.
No jakby przede wszystkim oni nie mają na czym tankować tego dipsa, nie?
No to się zgadza w sumie. Nie no, chyba jaja sobie robią. To placeholder?
Nie, no Garen jest dobry. Garen jest dobry To jakby to jest...
Jasne. Nie
tak, że jak ja go erkuję, to on po prostu mnie erkuje i mnie zabija, ale ja go nie będę erkował, więc wydaje mi się, że w naszej piki nie jest dobry, co nie?
Ja Wukonga totalnie pierdolę jak coś, nie? Ja go outskaluję, go rucham, wszystko robię, także tutaj...
Jakby ja zaczynam z kulem po prostu i farmię, co?
Dobra, na midzie ten mecz wygląda pewnie tak, że Ani ma prio, ale możemy szukać po szóstce free killem jest pewnie. A na bocie co? Po szóstce free kille.
No, powinna spuszować.
myślę, że będziemy zabijać ich.
Że nie wiem, czy nam damage'a starczy później.
No w chuj mam damage'a imo. Pytanie, czy im starczy obrażeń? Oni są low damage.
Mamy w chuj damage'a.
Oni się powinni martwić o obrażenia moim zdaniem.
To jest mój puffing.
Pojawiły się stwory.
Okej.
No może tego zagrać jakoś, nie?
Deadmans, okej.
Dobra, ja będę grał wysoko, nie?
Zwardował ci Reda, zwardował Reda.
Kurwa, czuję, że to wygramy już teraz w tym momencie.
Wszystko jest okej, widzowie?
Ja pierdolę, no pograłbym se, nie? Defles, jak coś.
No sorry, kurwa.
No ja też. No nie wiem, no ja, ale HD mi...
Mnie ten, generalnie się stresuję, że tych dwóch creepków nie wezmę, co mają low HP teraz.
All G, all G. Wukong bot side. Będę podchodził mida.
Nie, ja chcę to spuszować.
Góry, będzie 100% chciał ci flasha spalić.
Daj Marcin go.
No jak?
To się raczej nie uda, tak, ale...
No flasha pali.
Dobra, okej, super, nice.
Mam za dwa spele, mam za dwa spele.
Ani flash, ani flash, ja to zajmuję.
To już puszuję, jest git.
Idę do ciebie. Dawaj, masz stuna? On będzie robił tego.
Kurwa, co ja robię ty? Ale tam drewno.
Dawaj w niego.
Jest Wukong mid?
Dżungler mid.
Kurde.
Chcesz czy nie?
No biegnę, ale nie wiem, czy wygrywamy.
Mam za 9 Q.
Bez flasha Wukong.
Flashnął?
Nie ma szans.
Okej. Pusty frag, no.
Masz TP, więc whatever.
I oni cofają. Weźmy to na zero tego wave'a i cofkę.
Ani TP. Możemy, możemy?
To skoczymy tylko skatle. Możemy, możemy, możemy.
No, no.
Okej.
Okej, okej,
Ona ma flasha.
Senna flash.
bez flasha, git.
Naut schodzi, naut schodzi. Może być dive.
Wyjdzie.
A nie, no,
No dobra, Anki nie będzie, nie ma TP.
Możemy zbejto... Okej. My to puszujemy jeszcze wave.
Nie, cofam mid, cofam mid.
Puszujemy wave'a, żeby tracili.
Cofnij, cofnij, uderz.
Gdzieś solo.
Go, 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 go! Anka zamknij go, Anka zamknij go.
Zamykam, zamykam,
Ghosta ma. Dobra.
Tu ma, o, not mid, not mid.
Możemy?
No, no, no.
Czy nie?
Już nie, już.
Nie, idź do mida, idź do mida.
Idź do mida już.
Cofnę, cofnę.
Healował tym Jhinem?
Nie wiem.
Senna flash na pewno.
Bezerki ani.
Nie wiem, gdzie jest ten Garen.
Nie wiedziałem.
Naut jest bez flasha i Udyr ma ghosta.
Jest fajnie, poczekajmy po prostu na pierwszy item Luciana i Nami, później cały czas wokół nich gramy i jest fajnie.
Znaczy na demoniku fajkuje, nie?
Oni robią Heralda.
Tak,
Ja walczę za Ani solo.
Za 4 mamy.
Biegnę, biegnę, biegnę mida, biegnę mida.
Jak coś.
Ja biegnę, ja biegnę, ja biegnę.
Biegnę, biegnę, biegnę mida.
Idź tutaj w tą stronę, on ma flasha?
Kiedy masz?
Mam.
Ja mogę też, nie?
Pada.
Dobra, jak podejdzie, to ja będę wchodził.
Wchodzę, wchodzę, Heralda.
Jest, ale powinieneś być fajny. Możesz mu pomóc Udyrem może?
Nie.
A nie może go zabić.
Nie, nie.
Zajebiście, zajebiście, idę do ciebie, Artur.
Wukong low.
Kurwa, jakie to Q dostałem tutaj.
Możesz go
Chcemy go jedno?
Chociaż mam.
Okej, ja cofam.
Daj mi, daj. Oj.
No, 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 weźmiesz to? Bo kurwa tak.
Anka w topa pójdzie po prostu.
Możemy to nawet zerkować tego wave'a, ale oni pewnie
Nie, nie,
Schodzę bota. On będzie dziura pinka. Cena bez flasha, możemy szukać?
Chyba jest out. tak mi się wydaje.
Nie wiem, ciężko, ja jestem low, wiesz?
Dobra, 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 obroniłem pinka.
A nie bezerki.
Wchodzę, ej. Mam sennę?
Okej, patrzę zerką, patrzę zerką.
Ja nie mam jak. Dobra, może z coolinga dobiję.
Dobra, kurwa, ja pierdolę.
Mamy, bo jesteśmy na spagiem, chcemy tego smoka kontestować. Mamy Abyssala, mamy Stormrazora, mamy... To jesteśmy silniejsi, nie? O wiele.
Ja mam TPK też, nie?
Cena jest wcześniej na midzie ode mnie.
Tak, Mamy TP advantage, jakby musimy to wykorzystać, nie? Poczekaj na mnie i na Wojtka.
Obijam ją.
On bez bariery jest, bez bariery. Ty ją kosisz, stary.
Garen biegnie do mida, Garen biegnie do mida jak coś.
Tam biegnę.
Okej, i tak big, i tak big. Mamy free Drake'a z tego XAYOO. Idę, idę.
Garen jest na midzie, okej? Garen jest na midzie.
Cofnij, cofnij, XAYOO, cofnij, za dużo.
Walka, kurwa.
Dobra, ja mogę tam tepnąć zaraz, z bazy. Tepnę z bazy, okej? Możemy się bić.
No, no.
Bez erki Garen.
Chcemy się bić?
Zachowaj na Drake'a i
Zachowaj na Drake'a.
Tepuję na mid tower.
I powinni kontestować, są low. Nic się nie stało.
Drutos bez tego.
Ja pierdolę, było tak free, nie?
Ej, Sena, to ona flasha, ale możemy ją przystować, mo.
Aha.
A ten Nautilus wygląda OP, powinniśmy go grać chyba.
Nie ma wave'a na bocie, nie zdejmują nas.
My będziemy perma puszować bota raczej teraz.
Mhm. Jest Wukong na mnie, bije się z Wukongiem. Ma Divine całego, jest silniejszy.
Idę.
Nie wiem, czy nie jestem dead.
Oj, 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 oj.
A, jestem dead. Całego Divine'a, kurwa, 3-0 jest, what?
Ty, ja do bota schodzę?
Możemy najwyżej brać.
Dive, dive bot? A.
Ej, zaraz wbijam.
On Erkę użył Wukongiem,
Ja nie dam, tak, Wukong flash.
Mam S za jeden.
Idę, idę w cenę.
Ona ma flasha, ma flasha, ma flasha.
Mam Gina, mam Gina, mam Gina.
Super.
Tankuję, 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 tankuję.
Jeszcze tankuj. Nice.
Super.
Zajebiście.
O, plecika jeszcze wezmę, nie?
Rozgrzewkowa, kurwa, no. Pierwszą zawsze troluję. Pierwsza wolna tak zwana.
Dobra, mam strajda już, jestem w chuj silny.
Ja pierdolę, o ma 3-0.
Tak. Mida musicie iść chyba.
Nie oddawajcie, nie, jeżeli grajcie safe, by mu nic nie dawać. On na Wukonga, Garena i Ani nie zagra sobie.
Musisz nukować Luciana dla nas i tyle.
No to cały job to jest po prostu go cesakować, by the way. I Wukong i ja go rozerwiemy na strzępy.
Za to.
Idę, idę. Markę, markę.
Anka?
Tepuję, tepuję coś. Anka tepek, Anka tepek. Anka dive?
No możemy, możemy.
Go, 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 ja snuję może?
Nautilus?
Mam heala za jeden.
Aj, kurwa.
Miałem
Okej, super.
Dobra, jest okej.
za bardzo gdzie tepnąć tam.
Jest git, jest git, jest git, jest git, jest git.
Tutaj, tędy. Musimy kończyć playa, będzie Wukong.
Ja mogę iść Heralda od razu.
Ta.
Uważaj tu, nie wiem gdzie jest.
Przerwij, przerwij.
Przerwę ci, przerwę ci.
Ej, idę, idę, idę.
Tak, dobrze.
Kurwa, dostałem stuna, ale nie przerwałem.
Garen tam biegnie do was. Bo ja mogę przejść topa.
Idę do was, odpuszczyłem bota na razie. RK10.
Daj Oli, spoliłem, kurwa.
O, ale pali.
Chcemy tu? Chcemy, ja od dołu jestem.
Dobra, nie, nie, nie bijmy się, nie bijmy się.
Nie bijmy się, weźmy mid tower.
I ma nas
Idą do was na mida.
No bo cię z Garen.
Ej, ej, Wukong solo to robi, ba.
Tak.
Uważaj, uważaj.
Ej, Wukong oddał, ma R, ma R, ma flasha.
Mamy topa, nie, nieźle. Tak. I tak nie mieliśmy dwóch smoków, więc...
No to nie
Ten soul będzie i tak bardzo późno.
Ten lane na chyba nie jest dla nas dobry za bardzo, co?
No, ja zaraz mogę meczować Garena, nie?
Wukong na bota, zdejmujmy tego debila. On jest mega słaby na nas.
No.
Zwardował tutaj.
Idę, idę.
Patrz na mnie.
No to ja tu jestem.
Tepuję tu?
CNR? Może złapiesz?
Nie ma jak mnie zabić.
Erkuję.
O, nie mogli.
Okej, flash.
Useless tepek ode mnie. Ej, dawajcie, grajmy mida teraz, grajmy
Puścimy mida, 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 Senna flesza spaliła.
Garen Ghost, Garen Ghost.
Mogliśmy, no K'Sante Nautilus gówno nam robią, oni mają zero obrażeń na Garena Wukonga. Shredujemy ich armor i po prostu.
Dobrze, okej. No masz rację, masz rację. TP nie mają, mamy TP advantage lekkie, nie?
To by było dobre, patrz. Przepuszuję na przykład sobie mida, wejdziemy tutaj zrobić wizję, żeby K'Sante mógł tepnąć. Zaczniemy na w trójkę, Nautilus schowa się tutaj.
Anka jest solo tu na razie.
Może tam Wukong.
Może być.
No na pewno chcemy forsować, jak Garen jest na bocie, nie? On nie ma TPK, więc on nie powinien móc grać tu.
Okej.
I my możemy się bić, jak Lucja jest nam idziemy, to ich shredujemy raczej.
Też?
Tak.
Na mi mid jest.
On tu, oni zrotują.
To jest solo raczej, albo udry.
Dobra, tyle, Tyle.
Nie, tyle, tyle. Raczej.
Okej.
Dobra, RK na Nautilus.
No, jestem tu. Może
Widzą mnie, widzą
Tylko przerzucę do ciebie zaraz, no.
On TP, ani bez erki.
Ja gonię, gonię go.
Gonię go, gonię go.
Ogońmy tu Papa Lucianem.
Jest dead, jest dead.
Nice, super, that's huge.
Nice, Super. Jest na bez flasha? Ale Wukong.
Chodź, chodź do mnie, nami. Ja zaraz Podpierdolę.
Ej, my go totalnie meltujemy, Lecu. On jest
No, ale strollował, wiesz, użył całe combo i nie mógł nas bić.
E użyłem.
No, on nie jest useful, no. To jest Garenik w końcu.
Zabijacie ich!
Idę mida.
Kurde. Widział mnie.
I on też.
No, nie mam jak
Ja pierdzielę, nie, chyba nie.
Ej, flash, no.
Poszedł Wukong.
Ej, super, flasha.
Nie ma ghosta, nie ma ghosta.
Dobra, no Wukong wziął shutdowna, więc no o tyle dobrze.
Nie, nie, nie. Dobra, już wygrywamy. Mamy teraz flasha Ani. Musisz tego flasha trzymać i po prostu oni nie panikuj i nie używaj tego gówna w Nautilusa, który w ciebie wejdzie. Nie frontline'u. Daj robić to mi i Wukongowi. I po prostu jak wychyli się Lucian, to dajesz na niego flash ult i ja i Wukong tak sfolujemy. On nie ma tego jak przeżyć, bo nie ma cleanse'a, okej? Teraz hoverujemy wokół mida. Ja wypuszczę jeszcze jednego wave'a na bocie, ja wypuszuję topa i robimy wizję na nasze, okej?
Ej, wyjebał mi grę, ej, pauza? Ty, wyjebał mi grę.
Musimy. Dobra, w sumie to ja co ja pierdolę, nie? To już nie wiem. Jestem jakiś jebnięty.
Ale co? No,
Nie no, stary, no próbuję coś powiedzieć, tak wiesz, żeby nie było, że jestem useless, to nie? Bo wiesz, zaraz się skończy gra, ja będę miał 4K dipsa, to ja próbuję tutaj coś przyaktorzyć, a wiesz, shot caller ten cały, nie? Więc wiesz, o co chodzi.
No nie, w sensie, no imo, jaki jest plan w tej grze? No kurwa, no imo.
No stary, Garen idzie na bota, my engage'ujemy.
Zaczynam na Shora od razu z bomby.
No,
No ale Garen jest teraz na topie, to nie.
Nie wiem, ja mogę iść po prostu za wami, kurwa,
nie.
Ja, oni teraz mogą robić
ghostować was i fleszku nawet próbować w kogoś, nie?
Ty, no mogliby próbować.
No, Miśka kurwa tankuje.
Anka szybko bije.
Senna jest jeszcze bez flasha. Także Marcin nam idzie, możesz ją szukać.
Nie chcemy wejść w top, czy zrobić wizji teraz?
Możemy, no.
Bo to Garena poszukać?
Tylko Nautilus pierwszy.
Garen nie ma ghosta i flash, on jest totalnie free dla was jak coś.
A nie ma TP.
Kąt jakoś głęboko jest, to widzą nas wszystkich.
Oni
Ktoś musi tam.
Garen teraz może schodzić, nie?
Tu jest pink, idziemy po tego pinka?
Trzeba topa.
Nie, nie, ty wave'a, wracaj topa, wracaj topa, wracaj topa.
Chcemy się wbić front to back, turutu, czy mam szukać flanki na przykład na jakiegoś Luciana?
Raczej Lucian jest bardzo low range, możemy go zabić bez problemu.
I teraz mi da wejść agresywnie, imo.
Ja bym grał na midzie jak coś, nie? Z Nautem. Tepekiem.
Pewnie na mida może po prostu dlatego.
Mi się wydaje, że ta Anka jest odcięta tu bardzo.
Nie wiem, tepować już? Czy puszczać jeszcze jednego wave'a?
No kurwa, No, no miałeś już zejść dwa wave'y temu, nie? Także kurwa trochę.
Możesz na tego Warda stepować zaraz, co nie? I będziemy mogli wejść po prostu.
No właśnie, bardziej szukam flanki.
No my tak nie możemy wejść, bo jest.
Trzeba znaleźć Wukonga.
Powinniśmy
Wukong bez flasha.
Możemy do dołu wejść i przegrupować, co nie?
No, musimy tak.
Dobra, tepuję tam.
To jest git.
Od dołu. 9 koła zdążymy.
Ja się wybijam do pitu po prostu, dobra?
Nie możesz, możesz tak zrobić, no.
Okej, okej.
Chodźcie.
Możemy przejmować, no.
Przejmujmy.
Ja spróbuję wybić do was kogoś zaraz, okej?
A widzimy Wukonga? Nie widzimy Wukonga.
Uważajcie na flasha.
Przejmujmy, przejmujmy do końca.
Zajebałem go, zajebałem go.
Anka, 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 Anka.
Chodź, mam Ankę, mam Ankę.
Garen na mnie idzie.
Bij Ankę.
Nami, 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 nami.
Ja
Ankę bijemy.
My zonujemy tu trzech.
Biegnę. Robertos, Robertos.
Jin.
Dzień, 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 dzień.
Bez flesza.
Ale chuj, nie tu wychodzi. Nic nie zrobiłem w tym fajcie.
Kurwa.
No i kurwa, kratna Senna.
Słuchaj.
Lepiej bez flasha. O, panujcie mnie, panujcie mnie bardziej. Ja to wszystko trzymałem na te ostatnie gry, ja to trenowałem na moim koncie.
A czemu byliśmy zesplitowani w tym fajcie w ogóle?
No bo No Lucian tak nie może, nie?
Garen wjechał w backline.
Ja powinienem po prostu biec do was, nie
A dobra, dobra, to jest dalej winnable, Drake'a nie wzięli. Możemy grać Drake'a chyba.
No grajmy, grajmy.
Garen ominął każdego i wlazł sobie.
No bo ja na smoka wszedłem,
Jeszcze, tak naprawdę tam trzy osoby były, bo jeszcze Wukong w ogóle...
Tak.
Wukonga nie było w tym fajcie tak naprawdę.
Wukong tędy, no. Teraz R nie mają, ja mam R-kę, w sensie Awakena.
No, Jin nie ma flesza, Anka nie ma flesza, dobra, ja podchodzę.
Też mam RK. Możemy tędy.
Wpierdalam się
patrzcie.
Anka, Gina.
Ja idę.
Jin, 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 Jin.
Senna, Senna, Senna też.
Też idę, też idę.
Jestem na Sennie. Na Sennie Wukongu jestem, Senna bez flesza, Wukong, Wukong.
Dead. Żyje.
Może nie?
Garen bez erki, Garen bez erki. Senna bez.
Grajmy tu. Anka nie ma flesza.
Ja mam za 5 sekund ulta.
Senna bez flesza. Ja się leczę na tym, na Drake'u.
Senna, mam Sennę. Ej, patrzcie Ankę. Patrzcie Ankę.
Anka może Tibersa. Anka, Anka, Anka.
Wygrywamy to teraz jak coś.
Uwaga, Tibbers.
Ja mam ulta teraz.
Możemy tu grać, możemy tu grać.
Ej, Miszka potrzebuje pomocy.
Kurwa.
Lekko jesteś dead chyba.
Idę, idę, idę teraz.
O,
RK zasłonić. Nice. I cofka, bo Garen będzie
Biegam, biegam.
Wukong ma 600 golda
pewnie odwrotny.
Shutdown, to
shutdowna.
Garen jest od pleców, spróbujcie go zabić może już.
Dobra, bez flasha.
Dobra.
Dobrze.
Okej.
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Ja biegnę tutaj powoli.
Dobra, ten dzień bez flasha. Czekaj, czekaj.
Tylko musimy właśnie tego Garena przypilnować i on będzie useless. Jak dostanie CCK jednego, dostanie one shota.
Dobra, wezmę ten
Nie, my chyba możemy olać w ogóle, kurwa, i tą Sennę i Gina i nie robią obrażeń.
Musimy grać, bo... Nie, nie, nie.
Musimy po prostu Pukiego
W sensie, ty za głęboko wchodzisz na Nautilusa, to musisz bardziej tak jakby na ręcznasz grać, nie?
No ta Senna ma loketa, kurwa, Kraken.
Bo ja na przykład, ja co cooldown mogę wchodzić, jak się określony. A jest często tak, że wchodzimy po prostu w teamfight i wiesz, Lucian jestem tu z Udyrem, a ty jesteś tam gdzieś tam tym Nautilusem solo.
No to bardziej po to, kurwa, żeby czas kupić, no ale dobra, no.
Ale my nie musimy, nie musimy. Możesz zonie zrobić tym Nautilusem.
Spoko, będę cycykował frontline, spoko, spoko.
No, no, no.
Senna tutaj.
Oj, raczej nie chcę niego wchodzić chyba.
Oni tu, to będzie piątka, to będzie piątka.
Ta.
A ja...
Chyba że coś znajdziesz.
Ja patrz, Jin mid, Jin mid.
Nie, tepuję, tepuję, tepuję.
No, no.
Garen,
No, bijmy.
Dobra, dobra.
Garen, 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 Garen.
Jadę w niego, to Ghosta.
Idę, idę.
Idę, idę. Jestem tu, jestem tu.
Ja biegnę,
Możemy slow?
Erkuję tu, erkuję tu. Może coś?
Wukong to flash.
Tyle.
Może Wankę, może?
Ja mogę zaraz ulta jakoś puszczyć.
Chyba tyle.
A to git, guys, chodźmy mida i jakby oni teraz nie puszyłem na bronie, żadnego towera nie wzięli, to jest dobre dla nas.
Dobra, Garen, Garen go.
Ja Q zmisowałem, my bad.
It's fine.
Ej, topa niech idzie ktoś.
Ej, patrz!
Ult, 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 ult!
A dużo
Tu ciężko, ciężko dołączyć tu.
No,
Po prostu cofka imo.
Ja jestem fajny, jestem fajny.
Ej, może wybiję do was.
Zabijmy się.
Garen, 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 Garen.
Ja zbanuję.
Garena, Garena.
Wszyscy na mnie, ja jestem dead.
Mamy go, mamy go, jest git. Okej,
Senna R.
Obrajmy bot.
Możemy tutaj?
Myślałem, że twardszy jestem, myślałem, że twardszy jestem. Wszystko mają.
Ja nie mam HP w ogóle.
Puszujcie to!
Nami?
Ej, ona nie ma flesza, nie ma flesza, nie ma flesza! Żartowałem!
Nie, nie, nie ma, nie ma.
Nie ma!
Nie, nie, nie.
Teraz nie ma, no.
Ja mogę tepnąć na plecy, jak podejdą po kolejny tower. Jest dobrze, ogólnie dalej jest winable. Jeden fight i winek.
Minuta 20 do tego, bierzemy tego na i kończymy grę.
Nie, dobrze wyszło finalnie.
Anka jest na bocie. Anka ma TP?
Ja po to skatla wchodzę, agresywnie.
Podchodzę.
No dawaj, wierzę, wierzę.
Widzą mnie, widzą mnie, jest Garen, gonię go.
Garen, Garen, Garen.
Idę, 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 możemy na niego.
Idziemy, zamykam,
Tutaj Senna, tutaj ja bym Sen, okej.
Możemy tu powoli grać. O, Imo.
Nashor 30 sekund. Ej, Imo, my to powinniśmy zacząć od razu. Ankom, stań tu, okej?
Tak, ja będę na flance i będę ich wkurwiał na flance.
Tak. Anka, ty stoisz tu i tylko hoverujesz pod tego. Pod Luciana, a ja będę...
No, cały czas tego Luciana szukam, no jak nawet nie erkuję kogoś innego.
Tak. Ja będę front ich szykował. Będę pilował Sennę z Jhinem.
Robię, robię,
Czekajcie, bo ja jestem daleko.
Uważajcie tutaj, sprawdźcie tutaj.
Jesteśmy daleko, nie?
Garen będzie od flanki.
Sześćka, sześćka.
Zaraz będzie.
Ma.
5K,
Ja odpalam Ghosta.
Mam Ghosta.
Dobra, ja stoję przy...
Pod walkę, pod walkę.
Anka, Anka plecy.
Ej, Anka jest, ja mam...
Lucian, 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 Lucian.
Anka jest na C.
Mam go!
Ja
Nie, back, back, przegraliśmy tego.
Ja mam zonie, spokojnie.
Anka, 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 Anka.
Wypierdalaj!
Kurwa. Próbuję ją zabić, ale...
Dobra, kończycie.
Bez spróbować, no.
A, zabijam go. Daj mi go, dajcie mi go.
Ktoś biegnie!
Kurwa! No i coś zrobiłem.
Nie no, w tym fajcie to nie kwestia dipsa, no dwie flanki dostaliśmy. No, ale
No ale taka Anka sama była na dobrą sprawę. A i tak nie zabiliśmy jej na hit.
Chyba skończą.
Tak.
A spokojnie, ostatnio wygraliśmy pierwszą i wybraliśmy trzy, to teraz na odwrót.
No, wiadomo.
GG.
Nic się nie dzieje, panowie. Teraz nie zagrają Garenem, Wukongiem, Eni, Jhinem i Senną.
Mhm. Tam nam idzie strasznie odjebało dużo razy, bo ten Wukong był totalnie doomed i on mega dużo leada dostał z tych killi takich losowych, których mogliśmy po prostu uniknąć, nie? Ale it's fine, no, shit happens. I też wydaje mi się, że totalnie źle graliśmy z tym kompem, bo powinniśmy zawsze być tak jakby albo pierwszy na obiektywie, albo być w piątkę, nie? Chociaż przynajmniej raz coś szykować, a miałem wrażenie, że zawsze było tak, że kogoś nie było. Nie wiem, jak się odczucia?
Nie, no wydaje mi się, że oni mieli po prostu dobry draft i Wukong się sfidował i ciężko się grało, jakby my mieli, jakby Puki był fit, ale jakby nie mógł skierować na ich piki po prostu, imo. Że jakby ciężko mu się gra.
No okej, czyli co zmieniamy?
No w zasadzie to my nic nie musimy, to oni nie mają tych pików już. <laughs> Co nie? Rozumiesz?
Będzie dobrze, widzowie, nie? Będzie dobrze. It was just a fluke. Mała wpadka.